Prowadzi do y, nierealistycznych wartości.
Poza specyficznymi właśnie, tak?
Takie specyficzne.
Bo, no, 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 ale to też tak jak wcześniej mówiliśmy, że ym, to wszystko oczywiście wymaga tam y, rozważenia i tak jak końcowo-okresowe, no są takie wyjątkowe sytuacje, jak na przykład S P V-ki, prawda, które zbierają opłaty licencyjne, że można i trzeba zastosować końcowo-okresowe, ale to w większości, tak jak Paweł powiedział, normalnego biznesu raczej się spodziewamy w połowie, prawda?
Ja, ja bym się zgodził z tymi stwierdzeniami, ale pod warunkiem, że będziemy normalizować okres N plus jeden, nie N.
Można i tak, i tak. Znaczy, jeżeli pan znormalizuje okres N, to przepływ, cały przepływ pieniężny może pan swobodnie przemnożyć przez jeden plus G i wynik będzie taki sam. Tutaj Państwu podałem, jak z tego wyjść. Tak? Czyli właśnie yy, dlaczego na przykład, znaczy jakie rzeczy warto rozważyć przy e, szacowaniu tego okresu jeden plus N plus jeden, czyli tego przepływu już znormalizowanego, który, nam, który dla nas będzie podstawą do wyliczenia wartości rezydualnej. Ale proszę Państwa, oczywiście są tutaj różne element, elementy kontrowersyjne. Czyli tak, mamy takie zagadnienie jak zwiększenie produktywności środków trwałych. Mamy różne grupy aktywów środków trwałych, które potencjalnie mogą być albo na takim samym poziomie, albo mogą rosnąć mniej niż stopa wzrostu. No, tutaj Państwu dałem przykład. Postęp te-, te-, technologiczny. Ile kosztował laptop piętnaście lat temu, ile kosztował dzisiaj. Niemniej jednak, kończąc akurat e, to zagadnienie wartości rezydualnej, zwracam Państwu uwagę, że to, co nad czym się poświęca tak mało czasu, faktycznie jest odpowiedzialne za od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent enterprise value. Więc lepiej pochylić się, znacznie bardziej się pochylić nad wartością rezydualną.
Yy, tylko dosłownie, nawet kilka zdań. Yy, słuchajcie, chodzi nam głównie o to, że jest jeden ze sposobów, prawda, na, na badanie racjonalności założenia G, jeżeli przyjmujemy, że to jednak będzie jakaś wartość przez e, pasek plus minus to słynne G, tak?
Przerwa tylko pół godziny. Weźmiemy sobie ten czerwony guzik. Jest teraz napisane, że zasięgniemy od nowa. Także dwadzieścia trzy minuty jest, także odlicza czas.
Na pewno się spotkaliście właśnie w funduszach, mam nadzieję, tak, że jak myślą fundusze? My jesteśmy na trzy do pięciu lat, załóżmy, tak, czy na dwa. Po trzecim albo po piątym wychodzimy. Ja się spotkałem z bardzo prostym założeniem. Wychodzimy za pięć razy EBITDA, sześć razy EBITDA. Jak nie wiemy za ile, to patrzymy, mamy takie dobre źródła jak e, Argos Holding na przykład, dalej, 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 to jest o, tak? Które nam pokazują, albo, albo PitchBook, które nam pokazują mniej więcej, tak, jeżeli chcecie, macie pieniążki, kupujemy branżę i, i wszystkie ostatnie transakcje private equity, venture capital też możemy dzielić, tak, wyłuszczyć, wyfiltrować. Na przykład odbyły się w Europie tam za osiem razy EBITDA na wyjściu, tak.
To jest średnia czy mediana?
Tutaj to chyba jest mediana z tego, co ja pamiętam, ale to w każdym, mówię, te, te katalogi są do ściągnięcia w takiej wersji, czyli średnionej dla całego roku, czy tam półrocza, w każdej chwili. E, też tylko dla tych, co się interesują, spójrzcie, że mid-market, bo to jest oczywiście, no właśnie, już o tym nie mówimy, tak, ale przy dużych jest inaczej, natomiast na, my najczęściej chyba mamy do czynienia jednak ze średnimi i małymi, nie, jako, jako doradcy.
Według standardów amerykańskich z małych.
No tak, mikro w zasadzie. To jest akurat europejski raport, europejskie podejście. Do niedawna było piętnaście do stu pięćdziesięciu milionów wartość kapitału własnych, teraz jest już do pięciuset, nie? Bo oczywiście jest coraz więcej transakcji większych, więc... Ale nadal to jest niby według przynajmniej tej francuskiej firmy badającej rynek europejski, to jest cały czas ten mid-market. I te, ten, ten mechanizm testowania właśnie polega na tym, tak, że mamy te dwa podejścia, jak to co mówiłem, które mają być równoważne, to znaczy czy x razy EBITDA, czy F C F F przez W C F minus plus G powinno dać taką samą kwotę. I teraz oczywiście jakbyśmy właśnie tam, tu są takie, wiecie, teściki, nie? Przy użyciu goal seeka zwanego szukaj wyniku, czyli że gdybyśmy przyjęli, dla, w tym naszym przykładzie, tam macie u góry cyfry podane, można to sobie w każdej chwili zrobić, tak? Że trzy razy EBITDA, jaką nam daje w tym przykładzie G przy założeniu, że koszt kapitału jest dwadzieścia. No tutaj mamy dwa przecinek dziewięć, ale widzieliśmy przed chwilą, że zwróciliśmy uwagę, że raczej w tej chwili w Europie, w tej grupie przedsiębiorstw wyjście byłoby osiem przecinek siedem, tak? dziewięć, to osiem przyjmijmy. To słuchajcie, przy dwudziestu procentach jesteśmy aż na G dwanaście przecinek dziewięć, co jest w zasadzie dla nas niedopuszczalne, nie? Tak logicznie, zawodowo, intuicyjnie, prawda? Natomiast spójrzmy już w kierunku O, tak? dziesięć procent, piętnaście procent, czyli ulubione cyfry z podręczników zachodnich, to już przy nawet wyjściu tam na, na, na mnożniku osiem, przy, przy piętnastu procentach to jest osiem przecinek dwa stopa G. Może byśmy cokolwiek obronili, ale też już spójrzcie, co, co to pokazuje, tak, że mamy przy tych mniejszych mnożnikach i przy niskim koszcie kapitału z automatu, tak na logikę, mamy G, która jest oczywiście ujemna. Co też by się...
Ale to, to jest dla spółek giełdowych, czy dla spółki giełdowej, czy po nie giełdowej?
A co to ma za znaczenie?
Nie, no tak się Nie, nie.
Nie, żadne, nie? To jest, no, znaczy skąd wzięliśmy G, czy skąd wzięliśmy co?
Yy, No nie, skąd, jakie G, tak? To jest, czy to jest dla spółek, te, te porównawcze, te, te porównawcze to dotyczą spółek giełdowych, czy, czy nie?
Nie, my mówimy, my to, to skąd weźmiemy, to skąd weźmiemy mnożnik EBITDA, to już od nas zależy.
Tak.
Jak chcecie na przykład, mówię, Trafen, Te tutaj to są mid-market, czyli to jest prywatny.
Nie, te na wykresach mówię, które Nazywają się prywatne.
Prywatny. Nie? I PitchBook też dostarcza nam to, co mówiliśmy, private equity, venture capital. No w Stanach to jest różnie, prawda? Oni często są, mają już coś notowanego, kupują kawałek taki, kawałek taki, ale tu u nas w Europie zwłaszcza mamy nienotowane, nie? Tam w Anglosie to jest wszystko praktycznie w mid-markecie prywatne.
Tutaj, tutaj chciałem, znaczy, gdybyśmy po prostu potraktowali to jako model jednofazowy, czyli kapitalizację przepływów pieniężnych, to de facto, proszę Państwa, ten wskaźnik to jest po prostu ten czynnik, li tylko. E, więc w ten sposób możemy mieć punkt wyjścia, jak szacować poszczególne wskaźniki.
I to w zasadzie tak naprawdę, bo reszta to już mówię, są takie też tam ciekawostki, tak, które zawarliśmy na slajdach. Tu tylko właśnie ostatnia rzecz. Nie wiem, czy ktoś jeszcze kontynuował, ale pierwszy i jedyny jak do tej pory wzmiankę o prywatnym koszcie kapitału w formie sensownej publikacji, w sensie zwartej, no to chyba cały czas jest tylko profesora ostatnia książka, prawda? Bo ja artykułów u nas nie znalazłem po polsku żadnych. Gorąco polecam poczytać, zobaczyć. Mówię, to jest koncepcja, którą akurat tam dyskutujemy, ale ja jestem wielkim zwolennikiem tego podejścia, że na rynku małe i średnie prywatne.
Bardzo dyskusyjne, od razu mówię, bo ta ankieta Pepperdina to jest, to jest oparta o pytania i byłoby dobrze się dowiedzieć, co respondenci rozumieją przez to pytanie, bo obawiam się, że część rozumie koszt kapitału, tak jak to jest tu przedstawiane, a część rozumie oczekiwaną stopę zwrotu.
Tak, tak, tak.
Tam to jest pomieszanie jabłek i bananów.
E, wymarzoną stopę.
No, znaczy target, target, bo to mogą być, właściwie to mogą być trzy.
Tak, tak, Nawet nie oczekiwaną.
Koszt kapitału, czy tam minimalna oczekiwana, może być target, czyli to, ile uważamy, że powinniśmy byli zarobić, no i to, ile byśmy marzyli, żeby zarobić, czyli jeszcze gdzieś tam więcej, czyli takie I R R na przykład, nie? Czyli to są trzy różne rzeczy i obawiam się, że, że oni to mogą różnie rozumieć. Ja bym to zbadał najpierw, bo
Ja, ja przeprowadzałem badania ankietowe wśród inwestorów private equity na temat inwestycji w fundusze odnawialne źródła energii. Tam dokładnie ten sam problem. Rozstrzał był mniej więcej od dwunastu do stu procent.
trzeba by było doprecyzować, co rozumiemy tym, po co pytamy dokładnie.
Pytanie o koszt kapitału, tak. Pytanie o koszt kapitału, tak. I pytanie minimalne.
Ale skoro pytamy o oczekiwaną stopę czy minimalną oczekiwaną?
Ale posłuchajcie, ostatnia, naprawdę już ostatnia, ostatnia rzecz. Moje badania terenowe, ale nie naukowe, czyli wiecie, wszystkie zajęcia finanse, finanse dla niefinansistów w ramach Unii Europejskiej, to tam szkoliliśmy, myślę, wszyscy, tak, obecni, wszystko, tak? Czyli ja, ja często miałem brokerów ubezpieczeniowych na przykład. Bardzo, dlaczego o nich mówię? Bo część z nich traktuje swój nowy zawód jako w postaci działalności gospodarczej, jako zastępstwo pensji.
I słuchajcie, w klasie jak pytam się już w skrócie, mniejsza z tym, jaki mam przykład, nie? Tutaj nie muszę nikomu tłumaczyć, ale podaję przykład pewnej inwestycji, która jest bardzo ryzykowna, ale dostępna dla nas, gdzie nie mamy wpływu, kontroli, tak, i tak dalej, i tak dalej. Ale trzeba zainwestować. Jakiej stopy oczekujecie właśnie zwrotu, tak? I co mówią mi ci uczestnicy? Ci, którzy mają zawód nowy, wolny, ale zamiast pensji chcą obligacji rządowej, skarbowej. Jak jeden mąż. Zanim dokończą to zdanie, już ci, którzy mają zdywersyfikowaną działalność, duże biura brokerskie rzucają w nich czym popadnie, wyzywają ich i mówią, poniżej czterdziestu, Marcin, nie wchodzę. Ci, którzy są bardziej tacy już, wiecie, tam okrzepli, mówią, no dobra, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, ale naprawdę niżej nie. Ci czterdzieści mówią, muszę, stary, ja muszę dostać z powrotem po roku, znaczy dwa, dwa i pół, ale dwa lata to maks, nie? Dlaczego? To jest, ja nic nie rozumiem z tego, co powiedziałeś, Marcin, to jest dla mnie za, za bardzo ryzykowne, tak? Stąd szybszy zwrot. I to się pokrywa z czym? Z Business Angels. Tutaj jakby na to nie patrzył, nie? Także mówię, to są tylko takie zajawki, no bo nie przeprowadziłem badań takich z punktu widzenia akademickiego, ale obawiam się, że przedsiębiorcy, czyli znowu, dlaczego, to jest gotowe, ten rysunek, który jest dosyć ważny i pojawia się właśnie we wczesnych publikacjach Palya i Slee, jest dla nas taki interesujący, bo jakbyście na to nałożyli e, wyniki badań właśnie Palya i Slee, tak, jak się zmieniały mnożniki e, EBITDA przez kolejne lata, to okaże się, że na rynku small biznesu nie zmieniły się w ogóle, półtora do trzech razy EBITDA, a cała zmiana i dynamika jaka jest, to jest w świecie Brian Meyer z Damodaran, czyli corporate finance. Nie? Tutaj oczywiście jest też, ale jest dużo słabsza niż tu. Stąd oczywiście, mówię, w teorii przedsiębiorcy może są naprawdę na całym świecie podobni do siebie, nie? A prawdziwe rzeczy, dywersyfikacja, gra ryzykiem i tak dalej odbywa się wysoko, wysoko w corporate finance. To takie na do widzenia. Tak, dziękujemy bardzo.
Ja bym chciał, ja bym chciał tylko coś dodać, ponieważ byłem na konferencji u profesora Dworeckiego. Było arcyciekawe wystąpienie Pawła Mielcarza na temat wartości rezydualnej, gdzie przeanalizował raporty giełdowe i nie tylko analizował, jaką część wartości spółki stanowi wartość rezydualna, ale zadał sobie trud i policzył, jaki jest implikowany R O I C wynikający z takiej, a nie innej wartości rezydualnej. No i mieliśmy całe spektrum możliwych R O I C, aż od absurdalnych poziomów sześćdziesiąt procent po umiarkowane, zbliżone do W A C C. Widać, że ktoś to zrobił bardziej w przemyślny sposób. No aż do skrajnie małych, oczywiście tych skrajnie małych było niewiele, ale to był taki jakby swoisty test na e, sprawdzenie, czy ta wartość rezydualna jest rozsądna, czy nie jest rozsądna.
No, zasadniczo.
Także na pewno będzie Nie, nie wydaje mi się, żeby nie mógł przejść recenzji, aczkolwiek różnie to bywa.
Przesądzany bywa.
<laughs> E, ale polecam lekturę i być może jakiś link na naszej stronie do, do, do tego typu
Wydaje mi się, że to już zostało opublikowane w tej, w tej, w tej książce.
A tej tegorocznej. Tak, no, no.
Tak, no.
Rozmawialiśmy o tym, nie?
Tak, tak, tak.
Jakieś
Bo ja akurat też byłem na tej prezentacji.
Aha, na tej sesji. Mhm.
No, czy to moje zdanie jest, że to jest jakby albo świadome, albo nieświadome. To znaczy albo świadome podkręcanie wartości w celu niecnym, no albo brak wiedzy.
Mhm. Znaczy, to ja uwrażliwiam swoich studentów właśnie, żeby, aby w jakiś sposób ro-, robić triangulację tej wartości rezydualnej, żeby nie polegać tylko na jednej metodzie. No i ta, ta, ta propozycja i wasza, i, i Pawła Milesława jest dobra. No, wtedy jak gdyby mamy dowód na to, że coś tam jest, jest jakaś prawdziwa wartość ukryta, nie? A nie sztucznie podpompowana.
No, no my chcieliśmy pokazać właśnie w świetle tych wymogów, bo, bo słuchajcie, no myślę, że jeżeli nadal pragniemy się tym zajmować zawodowo, to jakby wykonywanie raportów w celu oszacowania wartości godziwej czeka nas ich coraz więcej, tak? Bo skoro już obudziliśmy naszymi chociażby pracami, tak, z profesorem obudziliśmy tego niedźwiedzia w kierunku wyceny, a chociażby sprawdzania, no to tego będzie więcej i bardziej skrupulatne, nie?
Triangulować ryzyko.
I, i w związku z tym właśnie chcielibyśmy, no też myślimy, że to jeden z kierunków, prawda, tych metodycznych, o których pan profesor wspominał, czyli e, pokazywanie nawet tych krótkich, nie, czy kilkustronicowych toolkitów takich, jak to moglibyśmy zrobić, nie?
No na przykład.
Tak.
Paweł, nie pakuj się, dyskusja będzie.
No właśnie, panie Pawle, jeszcze się nie pakujemy, to dopiero początek.
No, a...
No co ty?
Ja, jeżeli mogę? Znaczy ja bym chciał dwie rzeczy. Jedną, znaczy parę, ale odniosę się do dwóch. Jedna to ta część, gdzie, gdzie Marcin mówił o, już nie pamiętam, chyba Marcin, tam było o badaniu parytetu przez biegłego rewidenta.
Nie, to
Wycena, tak? No, wycena i tam takiej spójności trochę. Na dziś to jest tak, że rzeczywiście jak firma jest jakaś tam fuzja, to zleca się firmie jakiejś audytorskiej albo auditorowi wydanie opinii, opinii o poprawności ustalenia parytetu. I według mojej oceny, w większości przypadków, chyba, znaczy, no, no może źle mówię, naukowo mówię, bo nie badałem tego, tak? Ale mam wrażenie, że to tak jest. Jeden przypadek bardzo gruby, duża, duża, duża firma i no była to opinia na temat, tak? Przy czym opinia była w mojej ocenie bez badania. Kompletnie.
Mhm.
I gość nawet od razu, to było w sądzie, tak? Było w sądzie i facet no, wiedział od razu, o co będziemy pytać, bo chcieliśmy pokazać to, żeby pokazał to badanie, tak? Którego, jak oni mówię, nie było w ogóle. Więc on stwierdził na wstępie już, uprzedzając nasze pytania drugiej strony, że w związku z tym, że oni mają obowiązek przechowywać przez pięć lat, właśnie minęło miesiąc temu pięć lat, w związku z powyższym oni no, skasowali te wszystkie, e, wszystkie analizy i już no, nie jest w stanie, tak? I on nie pamięta, nie? Opinia liczyła trzy strony, W tym tytułowa, w tym pierwsza z tekstem, który był formalne tam aspekty raczej i tak naprawdę pewne elementy meritum to było no tyle dosłownie i też z wątpliwościami grubymi, które można było pokazywać, że coś tam nie tak jest, bo, bo de facto w wycenie były stosowane podejścia między innymi mnożnikowe, a oni napisali, że dochodowe zastosowali, czyli sami sobie zaprzeczyli. No, a wszystko było cacy, nie? Tak w ogóle było super. Genialnie. No to taka pierwsza uwaga. Generalnie tego się nie bada chyba. To jest taki, no myślę, że gruby przytyk do, do, yy, do, do rewidentów, do yy, biegłych rewidentów. Być może przepis jest fikcyjny, być może faktycznie, a to, że to jest niezaskarżalne, to jest w ogóle dziwactwo jakieś, bo to powinno być zaskarżalne.
Z powodu, znaczy jest to zaskarżalne, ale powód samego e, złego poziomu parytetu nie może być powodem zaskarżenia. No a to jest przecież dokładnie.
Klub. Bo toczy się sprawa P G E, P G E, tak? Mniejszościowej, to jest gruby temat w Polsce. Ale to jest bardzo ciekawy temat, też być może do jakiegoś seminarium, bo to bardzo ciekawy temat. A druga kwestia, tutaj z panem Pawłem mieliśmy okazję porozmawiać o tym jego koniku trochę, przepraszam, że tak mówię, Mid-Year Convention, no bo to jest, no jest w teorii wyceny Mid-Year Convention, ale i to jest prawda, my żeśmy to liczyli dawno, dawno temu już, bardzo dawno na początku, jak były, to żeśmy oczywiście tam zastanawiali, jak to jest, bo ile dyskontowania na koniec okresu ma sens do inwestycji finansowych, jak są płatności, tak, obligacji czy tam, to jest okej, bo wtedy jest płatność. Natomiast w przypadku firm ja bym nie mówił, że to jest płatność w środku, tylko ona jest równomierna. Przybliżenie jest taki sam.
Przybliżenie.
Przybliżenie jest równomierna, nie? Jak zrobimy, no można to łatwo sprawdzić, tak? Co miesiąc na koniec będziemy dyskontować zieloną na skokach, to będzie dokładnie, ja to robiłem już dwadzieścia lat temu już z kolegami, i to wychodzi dokładnie to samo, ułamki tam różnicy są.
Ostatnio zrobiłem takiego Excela dla firmy.
I w przypadku wyceny przedsiębiorstw, w związku z tym, że cash flowy na coś pojawiają równomiernie i są de facto dostępne, tak? No to raczej bym mówił, że to jest równomierny rozkład niż wbrew nazwie mid-year, nie?
No tak, to po prostu to jest jakby konwencja dyskontowania środkowo-okresowego jest jakby można powiedzieć lepszym przybliżeniem równomiernych przepływów.
Mimo że wynik jest oczywiście ten sam, tak? Tak, oczywiście. Tak.
No, z zastrzeżeniem oczywiście podatku.
Nie, nie, to znaczy tu wynik jest, ja to mówię, badaliśmy to i to wychodzi prawie identyko, nie? Do mid-year. No natomiast, ale większość stosuje, tak jak ja obserwuję jednak, yy, szczególnie tych mniejszych firm, yy, na koniec okresu.
Myślę, że to jest kwestia szkoły yy, i tego też, co mówiliśmy, czyli na przykład yy, ja jestem ze starej szkoły, prawda, czyli co, najpierw na studiach jest, są renty, tak, rachunek rent, tłuczemy.
Inna wycena, być może stopa i różnica.
We wszystkich podręcznikach, jakie przejrzałem teraz pisząc te materiały, to jest tak, no dla celów dalszych rozważań przyjmiemy, że jest to renta prosta, liczona na koniec okresu i wszystkie przykłady lecą końcowo-okresowe, więc myślę, że z automatu po prostu przyzwyczailiśmy się do tego. Bo ja koncepcyjnie się zawsze zgadzam z Pawłem, że to jest mid-year, ale jak robię model, to najczęściej stosowałem.
Aha, i trzecia rzecz jeszcze. Jeszcze trzecia uwaga, taka drobna, zupełnie drobna, bo mówimy okres szczegółowej prognozy N lat, no ale de facto jeżeli prognozujemy N plus jeden jeszcze wystandaryzowane, to prognoza liczy N plus jeden.
Dokładnie. Dokładnie. Znaczy, <laughs> właśnie, żeby dobrze wyliczyć wartość
No tak. Prognoza.
To jest N plus jeden.
Indywidualną trzeba, trzeba oddzielnie wyliczyć pierwszy okres po okresie prognozy,
Dominik, musi być jeszcze, tak?
Szczegółowej prognozy.
który powinien być znormalizowany.
Czyli prognoza licza okres N plus jeden.
A można mieć jeszcze do Was takie pytanie z zupełnych fundamentów.
Może powiedzmy nie.
Taki, taki, taki jaki ja mam problem ze zrozumieniem koncepcji wartości godziwej.
<laughs> Czy można?
To, co na początku się powiedział, cena a wartość i różne rodzaje aktywów. Ty to, Marcin, też powiedziałeś, więc mamy i analityków finansowych, którzy nawet przy założeniu rynku efektywnego robią wycenę tych wszystkich instrumentów pochodnych, wszystkiego, bo to był główny problem.
Tak jest.
Przecież nie był problemem wycena gruntu, która była w Stanach ustabilizowana od lat trzydziestych, czterdziestych, metody czy budynków, tak, czy maszyn, bo to, to, to nie jest problem.
Nie.
Pamiętajcie sobie, że M S S R trzynasty y, powstał przejmując metodykę z wyceny aktywów y, tych y, trwałych, tak, i przeniósł tą metodykę na y, finanse. No bo stan jest stamtąd jest ta koncepcja y, optymalnego, czy najkorzystniejszego, czy najbliższego, najlepszego sposobu użytkowania. Ale tam mam wrażenie, że przechodząc na metody, my mamy taki problem, że o, o różnych porównaniach mówimy. Czyli czy jest tak, że czy cena jest mierzonym parametrem, czy cena jest parametrem, który służy dopiero do pomiaru wartości. To są dwa, dwa różne zastosowania potem metod. W rzeczoznawstwie majątkowym, czyli jak wy wynajmiecie rzeczoznawcę majątkowego, czy w Stanach, czy w Polsce, czy w Anglii, w Niemczech trochę inaczej, bo oni są w ogóle inni, to mniej więcej w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych była jeszcze dyskusja, w osiemdziesiątych o tym przesądzono, że cena nie jest mierzonym parametrem, tylko cena w tych metodach rynkowych jest parametrem, który służy do tego, żeby określić wartość. Natomiast w finansach my mamy zabawę taką, że mamy cenę, która jest mierzonym parametrem, a technika jest sposobem obiektywizacji, czyli na końcu z tego wychodzi czary mary i wychodzi wartość.
Nowej ceny.
I to są dwa, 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 dwie generalnie takie różne podejścia do y, fundamentów. I mam wrażenie, że na, na poziomie M S S R trzynaście ci biegli rewidenci dostaną wycenę analityka finansowego, mówi, to jest wartość godziwa. No i dobra, i dostaną tego rzeczoznawcę majątkowego, czyli Mariola zrobi wycenę yy, kopaliny, tak, mamy standard, gdzie to będzie zupełnie inaczej rozumiane, inaczej jest metoda, technika rozumiana, bo ta interpretacja mnie nie, nie przekonała.
Trochę zmienię, bo tam bateria jest dobra, tylko brakuje karty pamięci. Zostawiłem pamięci na Bo bateria jeszcze jest taka.
Zaliczania do tych levelów, poziomów, tak, no to co powiedziałeś, to mnie nie, nie przekonało, ale mówię, sam mam z tym yy, problem. Mam wrażenie, że to jest skierowane do analityków finansowych.
Valuation versus pricing.
To jest, tak, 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 tak. To są, a to chyba nie jest tam rozdzielone, bo analitycy finansowi, oni nie mają możliwości inaczej niż robienia z cen wartości.
No ale
Czyli oni, dla nich cena jest mierzonym parametrem, a nie parametrem, który do Nie wiem, no bo...
Po, powiem coś gorszego, nie?
No.
E, gdybyśmy zerknęli do tej działki stricte wycena przedsiębiorstw, ustalanie wartości, szacowanie wartości danych spółek giełdowych, to, to spójrzmy, na czym to polega. No co z tego, że cena jest dzisiaj dwadzieścia siedem? Możesz to przeliczyć na EBITDA, tak? Ile to jest razy EBITDA, ile to jest razy E B I T dla tej spółki. No i to, co Paweł mówił, mniejsza, lepsza do, grupa, tak, odniesienia, robimy medianę średnie, co tylko chcecie. Korygujemy sprawozdania, żeby jak najbardziej wiarygodny E B I T EBITDA, wiarygodny, nie oczywiście, tylko jakby czarodziejskie słowo nam wyszedł, ale de facto jak robimy badania, czym się kierują ludzie nabywający, czy instytucje nabywające e, papiery. Jak się spotkamy, już się nie nagrywa? Nagrywa się, to, nie, to powiem Wam później, co mówią koledzy z funduszy naszych prawdziwych. Natomiast ym, bardzo proste, jeżeli prawdą jest, co nam wychodzi z badań ankietowych wśród instytucji, że wszyscy robią i tak D C F A, to co to jest? To jest to, co przed chwilą, po to się, myślisz, że po co była ta podpucha z tym e, terminal value na dwa sposoby? Wyrazić możemy na milion sposobów, nawet słynny enterprise value do sprzedaży, tak, który jest tak krytykowany w M S S F-ach i tak dalej, a to co śmieszne, jak, dlaczego wam podałem Argos? A ściągnijcie sobie kilka raportów. E V do S jest najbardziej stabilnym mnożnikiem na przestrzeni lat. EBITDA skacze od sześciu do czterech, tak?
No, to jest proste. To
A mówi się, że po, nie wolno nam go używać, ponieważ jest niestabilny. Co nie jest oczywiście potwierdzone, tak jak my teraz w rzeczywistości. To samo jest z tymi mnożnikami, to o czym mówisz, nie? Że pytanie słynne jajka i kury, skąd się bierze cena? No, cena się bierze z transakcji. Kto to robi? To zaraz mi powiecie, żeby tylko się zamknął, prawda, że to robią komputery, dzisiaj Marcin składaj. No ale to jest odpowiedź taka, no wiadomo, dobra, technicznie może tak, tak? Ale wiadomo, że coś stanowi podstawę podejmowania decyzji. Jeżeli podstawę stanowi D C F, no to mnożnik ceny jest tylko wynikiem, który akurat zdecydowaliśmy się tak przedstawić.
chyba są, chyba są dwa światy jednak cały czas. Chyba tam są, chyba tam są jednak dwa światy.
No.
Mam wrażenie, że
Tylko, tylko że co? Jak, jak ucieka, e, niech będzie tam, prawda, F A S B, I A S B i wszyscy ci, którzy ustalają te reguły, e, że jak się wczytamy, to to, co mówiłem, no mówię, lepiej czytać to niestety po angielsku, bo to nasze tłumaczenia pewnie jeszcze ze dwa razy będą nie, e, zmieniane. No. Natomiast to jest cały czas hipotetyczna cena hipotetycznej transakcji. I tak się bronią, nie? Że rzeczywiście w prawdziwym życiu to, co sczytamy z rynku, to jest tak, jak wy mówicie, tak, to jest cena. Cena za działkę, cena za, nie wiem, nieruchomość, tak, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj jest hipotetyczna i stąd ta, ta dziwna rzecz, którą wam pokazywałem, tak, czyli że nie uwzględniamy tych fal, które wywołałaby ta transakcja. Tego absolutnie nie bierzemy pod uwagę, gdzie jak zapytamy właśnie to, co mówisz, analityków, tak, czyli transakcyjnych ludzi, mówią w pierwszej kolejności, tak, no przecież co robią Fundusze ustalają, w jakich porcjach będą zrzucać, jak to się ładnie mówi, tak, ten balast, czyli aktywa, które, walory, przepraszam, o których zdecydowali, że już się nie nadają do portfela, nie? Że trzeba zrobić dekombinację i tak dalej. Więc to, tu ja się zgadzam z tymi, którzy krzyczą, że, że trzynastka, tak, jest trochę fantazyjna, trochę, tylko ja powiem z drugiej strony, moim zdaniem jest na razie najlepiej i tak dopracowana e, intelektualnie, tak metodycznie ze wszystkiego, co mamy do dyspozycji, bo prawie w każdym z tych, no tak jak właśnie mówię, wydaje mi się, że, że to wasz wspólny papier jest na temat wartości sprawiedliwej, mylonej z godziwą, prawda, przy wykupach właśnie, przy wyciskaniu. Dobrze pamiętam? Albo coś mi się pomyli. No, no był, nie? No ale zobaczcie, jak jest przetłumaczona dyrektywa. Ja jestem przekonany, to jest moje marzenie, że tam się po prostu pomylili, tak? Że było fair value, które przyszło z anglojęzycznego świata do Brukseli i to miało być sprawiedliwa, ale ponieważ znali tylko jedną fair value, bo już mieliśmy M S S F, to się stała godziwa. No bo
Znaczy sprawiedliwej, jak się, chcę się tak nieskromnie pochwalić, że to ja wprowadziłem w Polsce termin sprawiedliwa, odróżniając sprawiedliwa wartość rynkowa, godziwa.